W ogóle tej gry w dzisiejszej sesji na pewno nie przejdę, ponieważ za dwie godziny mi się yy, odblokuje Oddworld Munch's Oddysee na Switcha. Tak, kupiłem gierkę na Switcha, ponieważ na ik. Się, łatwiej mi się wciągnąć gry na Switchu niż na P C. Oczywiście nagram wersję P C-ową, ponieważ no, co ja mogę powiedzieć, wersja P C-owa to jest jedna wersja, którą mogę nagrać, ale też mogę nagrać wersję PlayStation trzy, jak się wkręcę w nagrywanie tak na poważnie ponownie i będę mógł sobie grać bez problemu. Seryjnie, bardzo jest mi żal tych Elgato, ponieważ miałem dobre Elgato. O! Chciałem sobie podłożyć Playa trójkę i to spaliło mi kartę graficzną. Nie wiecie, jaki ja byłem irytowany wtedy. Ostro. Uuu, kurde, tutaj samuraje chcą zabić tego, Scoobiego mieczem. Co to jest, Sekiro? W ogóle grałem Sekiro sobie. Sekiro The Easy. Gram na modzie Sekiro The Easy. Ech, mam tylko jedno życie. Muszę uważać. Ale na szczęście tu jest koniec poziomu. Więc poziom trzeci to boss, czy poziom trzeci to jest poziom, gdzie gramy inną postacią? Taka ciekawość. Przyznam, że muzyczka Hub Worldu jest nawet spoko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem światów! Więc level trzeci powinien być bossem. Jak to tak jest, to gra taka długawa nie będzie. Jakby się uda w dwie godziny grę przejść, to jej. No, to jest bossik.
Looks like you've detected one of the Phantom Virus's main bosses. Defeating him should get you out of Japan and back to safety, Scooby.
You can try to get past this boss, but you will not succeed.
Okay, Scooby. You'll need to pay attention to the warrior's patterns. It's the only way to defeat him. Avoid his attacks until you're given a chance. Then throw a pie at him. Three times should do it. Are you ready, Scooby?
I guess so.
Więc trzeba placki rzucać. Kiedy oczywiście możemy. Uuu. Nie byłem gotowy na to. Okej. Gra ci krzyczy szansa na zaatakowanie bossa.
Koleś by pasował do gry Tenchu. Ale cóż, to był nasz pierwszy boss. I kurka wodna, z jednym życiem tylko przetrwałem. Pro gamer, panie i panowie.
You did it, Scooby! Good job!
Pro gamer.
Just grab that box of Scooby Snacks and you're out of there.
Jej! Więc jeszcze nie mieliśmy okazji zagrać kudłatym. Cała Japonia była s-, s-, dla Scoobiego. Ale cóż, czas teraz na świat drugi. Rzym. I teraz kudłatym gramy. Oczywiście. Czy tu się zmienia to świat? Nie pamiętam, ale... Jestem gotowy.
This looks like the outside of the famous Colosseum in Rome. Keep along the walls, Shaggy, and you should be fine.
Groovy! A chance to put my balancing skills to work.
Let's go, Kudłaty, albo Shaggy. Ja jestem zszokowany, że Shaggy jeszcze jest nazwą, którą można używać w tym... U, platformowanie, fuck, się boję trochę. E, w Anglii, ponieważ Shaggy to też oczywiście pukanie się. Jak chcecie po brytyjsku gadać. Bo czasami było trochę, i była taka sytuacja, gdzie na przykład w Transformerach była postać pod nazwą Slag. On był Dinobotem, ale musieli jego nazwę zmienić na Snarl. Ponieważ Slag to prostytutka po brytyjsku. I to też, o, pierwsza śmierć, panie i panowie. I też e, Autoboty przestali mówić slag, ponieważ slag to też taki metal specjalny, albo resztki niepotrzebne metalu. Szkielety w Rzymie? Szczerze nie mogę krytykować tego, co jest w tej grze, ponieważ gramy w grę, gdzie gramy w grę, więc wszystko to jest zrobione tylko po to, by grać w grę. Nie wiem czemu, ale bardzo mnie interesowało, że y, duch y, w tym filmie Scooby-Doo był taki cyfrowy. Oczywiście wszystkie duchy i potwory w to ludzie w kostiumach, ale ten pierwszy film na V H S i D V D y, pod nazwą Wyspa Zombie to zmieniła trochę sytuację powod-, ten, robiąc tak, że ta, naprawdę są demony i takie tam. I ta, to było super. O mój Boże, co to jest? Szekspirskie dialogi, kurde, a la D M C. Auć. Ja się ba-, ja się bać.
O! Nie wiedziałem, że mogę to rozwalać. No cóż. Fuck. Czy myślę, że platformowanie kudłatym jest troszeczkę gorsze niż Scooby-Doo? Pies jest bardziej atletyczny od człowieka. No ale cóż, ta seria się nazywa Scooby-Doo, nie Kudłaty Doo. Nawet, że Kudłaty miał e, e, film dla siebie. Albo potworny wyścig? Gdzie Kudłaty stał się łatym kudem. Czy coś tam. Pamiętam, że oglądałem ten film na Cartoon Network, kiedy jeszcze Cartoon Network puszczało takie stare filmy. Teraz ścierwo leci. Ale chyba nie będę używał ten let's play do gadania o innych rzeczach. Ale możemy po, po Scooby-Doo sobie pogadać, ponieważ... Kurka wodna! Czyżby Scooby-Doo i Cyberpościg był nowym Brain Games? Tak. Co ty robisz, gamer? Gamer to nie jest Jak and Daxter, to jest gra z roku któregoś tam, która jeszcze nawet nie wie, co to są skomplikowane kontrolki. A ja tutaj spróbuję się wysławić, kurde, kombosami z Devil May fucking Cry. Kudłaty wyciągnie, kurde, Stingera i rozpierdoli te szkielety bez problemu. A la fucking Dante. O, o, nie mam moich placków. Wiecie, co byłoby bardzo przyjemne w tej grze? W grze, w tej grze? Spluwa. Wyobraźcie sobie Scooby-Doo i Kudłaty z Uzi. Uuu, uuu, uuu. <laughs> Odgłosy, gdy umieram. Jeszcze jeden fail i chyba zedytuję to. Już do takiego punktu doszliśmy, że ja muszę edytować grę Scooby-Doo. Seryjnie, połowę życia zmarnowałem w tym poziomie. Ale cóż, teraz czas na świętą rzymską ciszę.
Aleluja! Checkpoint!
Friends, Romans, and gladiators. Uh, lend me your bones. Get it?
Wow, kompresja tych dialogów była fantastyczna. A nie, na, na Play jeden lubiałem takie kompresje. Spyro trzy europejskie... Spyro trzy europejskie ma takie kompresje w pokazówkach, co nie? W gameplayu audio postaci jest super high quality, takie tam, ale jak już pokazówki, kurde, lecą to wszystko z V H S-owe. I nie, to nie jest, ponieważ... Dobry cel, szkielecie! E, jak ja już to mówiłem, ta, to nie jest, ponieważ Insomniac nienawidziło Europy i dało nam szajski port. E, musieli skompresować audio, ponieważ Spyro było taką gigantyczną gierką w Europie i ponieważ, wiecie, języki, takie inne tegesy, to oczywiście musieli skompresować coś. Już se powoli przypominam, czemu miałem problem z ostatnim bossem w tej grze, jak tak failuję. To jest pierwszy poziom tego świata i ja już takie faile mam.